Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i sobie polatamy znowu dronem, widzowie. Ogólnie tak, wiele osób się mi pyta, kiedy nagram jakiś odcinek z Pump Tracka, kiedy będzie odcinek z Forta. Do Fortnite'a prawdopodobnie powrócimy, yy, możliwe, że niebawem, bo chcę też coś tam ponagrywać, jakiś odcinek, bo dawno też nie było. No. A jeżeli chodzi o vlogi z Pump Tracka, prezentuję obecnie Pump Track, no to jak widzicie są same kidosy, rodzice z dziećmi, no nie, nie opłaca się w tym roku, no i w ogóle moim zdaniem kontynuacji z Pump Tracka robić, bo no nie, nie ma już tych ludzi co kiedyś, nie ma tych skaterów co kiedyś, też się pozmieniało dużo. Także dzisiaj sobie polatamy dronikiem, widzowie. Mój cel jest taki, że polecimy sobie do Zaskala, ale nie wiem, czy nam to wypali. Także oglądajcie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał.
Take off.
Ponoszę pełną odpowiedzialność, tak jest.
Home point updated.
Tak jest.
Home point updated.
I znieśliśmy się, widzowie. Dobra. Chłopie, jestem nad pump trackiem teraz. Dobra. Jacyś osobnicy sobie jeżdżą. Jakiś pan tu jest. No. Lecimy. Ładnie to widać wszystko. Trzy zdjęcia robi, tak? Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Nowymi blokami jestem jak coś.
Hmm. Ale włączyłeś nagrywanie?
Tak, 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 cały czas. Ale chłopie, ładnie to widać.
Hmm.
Hmm. Panoramę. O, przyjechali.
Dobra.
Jak chcesz, Michał, to możesz kamerę włączyć. Na podglądzie. O. Chcesz taką?
Ej, faktycznie nie, nie było czegoś takiego wcześniej.
Ja zapomniałem tej, zapomniałem tej funkcji w ogóle.
<laughs> Chociaż, chociaż ja nie wiedziałem o tym.
Gdzie latacie?
No, nowymi blokami. I w sumie za chwilę będę wracał.
Dawaj na komin.
Doleci tam w ogóle?
Doleci, ale akurat nie mam tyle baterii akurat. Hmm.
Chyba mi się dzisiaj
Cześć.
My tu odcinek nagrywamy, także no... Proszę wyjść stąd. A dobra, już zasięg zapał. Aha. O dobra, zapało mi zasięg z powrotem.
Serio? Dzięki. To ci kiedyś...
Ale, po... ale kurde, szkoda, że mi tego nie powiedziałeś wcześniej o tym właśnie, o tym, że można widzieć siebie na podglądzie. No. Dopiero teraz to odkryłeś?
Nie, zapomniałem o tym w ogóle, bo nie korzystałem z tego.
Ale, o, ale nie wiem, no wow jest. Dobra, przez chwilę jeszcze sobie polatamy.
Ty co, robisz jakąś, jakieś zdjęcie sferyczne nad pump trackiem albo coś?
Można, no jestem właśnie nad pump trackiem. Tak centralnie tutaj. Dobra. Tak na miniaturkę może, żeby było. Najlepiej.
Czekaj, <laughs> ja nie chcę, żeby mi było widać.
Ale ci nie widać.
Musisz wyłączyć, na dole masz pano. Panoramę. Ostatni tryb na dole.
O, jest faktycznie. O kurde, no.
O, i teraz jest, no, zdjęcie sferyczne. Teraz zrób, no.
Tutaj, tak?
Klikasz to i czekasz, aż się skończy. To ci będzie pisało, ile jest procent skończone, nie?
I co jest? Patrz, co się stało.
Ja wiem, i teraz się robią dookoła zdjęcia.
Ja pierdzielę. Ja nie widziałem, że coś takiego jest. Co jest? O kurde. Teraz mam...
No i teraz coś się zapisze tam, a też możesz latać.
Mhm.
Albo zrobić więcej zdjęć, nie wiem jak chcesz.
Widzowie, porobiliśmy zdjęcia. Nie no, nie wiedziałem, że coś takiego można tutaj, tak, takie funkcje. Dobra. Okej, latamy sobie dalej. No, stalkuję ludzi na pump tracku. Dobra. O kurde. No ładnie to widać.
Jeszcze mam dwadzieścia sześć procent, tak. Do ilu mam ten latać? Tak dla bezpieczeństwa?
No jak będzie piętnaście, to już przyleci. Albo na dwudziestu, nie wiem jak będzie.
Dobra. Dobra. Dobra, dwadzieścia cztery procent mam. Gdzie to tak okrążymy. No widzę, mamy na razie mało baterii, także prawdopodobnie za niedługo będziemy już kończyć te loty dzisiejsze. Ale następnym razem polatamy sobie dłużej. Tu mamy syną jedenastkę rozkopaną. No i dobra. No i będziemy już wracać do siebie.
Ogólnie tak widzowie, zapomniałem się ogólnie dograć, także dziękuję wam za obejrzenie tego wspaniałego filmu. Dawajcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie kanał. Ogólnie jeżeli chodzi o drona, podczas lądowania wpieprzyłem się w trawę. Także widać było to na filmiku. Oczywiście dronowi nic nie stało, wszystko jest w porządku z nim. Także do następnych filmików, do następnych streamów, do zobaczenia.